Witam Cię na kanale GaMe_MaStEr, ja jestem Mister Siara i zapraszam Cię do kolejnego odcinka z gry Supermarket Simulator. A więc bez dłuższego przeciągania zapraszam Was do oglądania.
I just wanna see the light.
W poprzednim odcinku zakupowaliśmy sobie pierwsze produkty oraz zapoznawaliśmy się z grą. W tym odcinku plan działania jest taki, że najprawdopodobniej kupimy tą licencję na ten następny towar, żeby zarabiać więcej pieniędzy. Także co? Tu byśmy mogli jeszcze dokupić coś. Market, market. Dokupmy może jeszcze tej mąki. Ta pasta całkiem dobrze w poprzednim odcinku schodziła. Może karton tego oleju i do tego te czokopiki. Zapłacimy 68 dolarów. Władujemy jeszcze sobie w międzyczasie towar i otworzymy sobie sklep. No w sumie tu mamy jeszcze te czokopiki, ale zostawimy sobie je na później. Trochę się pospieszyłem. Ale olej tu ładnie cały nam szedł. Ta pasta całkiem dobrze schodzi. To jest rodzaj jakiegoś makaronu czy coś. Dobrze, otwórzmy sobie sklep i czekamy za kolejnymi klientami. Dzień dobry, dzień dobry, zapraszamy, zapraszamy. 7,40, dziękujemy, zapraszamy ponownie. Co oni się tak na tę mąkę i olej uparli? Chyba jakieś wypieki będą.
Ale olej dobrze, dobrze, bo olej chyba najdroższy. A nie, czokopiki najdroższe. A jaka jest cena? Tu mamy 5,98. A mi się wydaje, że ceny są jak najbardziej adekwatne do warunków panujących w Polsce. U nas bardzo duża inflacja, więc wydaje mi się, że to i tak nie jest drogo. Co ci nie pasuje? Cukier, cukier. Nie znalazł cukru chyba. Wjechało 23 dolary zysku. Chyba na razie największy zysk. Nie wiem, czy w tamtym odcinku mieliśmy jakiś większy? Chyba nie. Czemu dajecie mi umiejętne punkty doświadczenia? Ten dał normalnie 5. A tamta baba dała mi minus 1. 3 dolary reszty. O, ten też. Aha, bo chleba nie ma. No niestety, nie można mieć wszystkiego od razu, jak to się mówi. W tym odcinku zbieramy naszą licencję. No i potrzebujemy też pieniędzy, żeby później ten towar po zakupie licencji też zakupić. Czokopiki schodzą jak świeże bułeczki.
Cukru nie ma. Ale już całkiem spory zysk mamy. 352 dolary i 82 centy na koncie. To już jest sporo pieniędzy. Ale my tu mamy jeszcze towar, więc możemy sobie ten towar rozmieścić. Czokopiki mamy, też można w sumie wyciągnąć jeszcze. 3,90. Płatność kartą, no oczywiście można i tak. 7. Ok. Włączmy światło. 87. Miło było. A może teraz zakupmy tą licencję. O, pieniędzy mamy wystarczająco. I będziemy mieli... Aha, żeby zakupić licencję. Tu mamy ser, ser to chyba jajka, mleko to... No nic, zakupmy tę licencję. Dobrze, licencję mamy zakupioną. Teraz potrzebujemy pieniędzy na te produkty. Mamy 225 dolarów. Czy ja mogę na przykład kupić... Ile kosztuje? O kurczę, 375 dolarów. Ja bym chciał tą zamrażarkę podwójną, znaczy tą chłodziarkę, tą lodówkę. A ta za 200 dolarów jest pojedyncza, czyli bardziej by nam się opłacało kupić tą za 375. Może na razie kupmy produkty, ale weźmy, uzupełnijmy w inne, na przykład te, co nie mieliśmy wcześniej i dokupmy te, co mieliśmy już. I po prostu pomnożymy zyski.
Sugar. Weźmy dwie sztuki. No ale teraz... Aha, nie możemy, bo jest 9. No w sumie 21. Może tak. A tu klientów, niby już godzina zamknięcia, ale przychodzą, przychodzą. Karta, nie ma problemu. Dobrze, 282 dolary. I mam nadzieję, że z takim bilansem możemy ten dzień zakończyć, bo już chyba raczej nikt nie przyjdzie do naszego sklepu. Nie, jest puściutko. Czyli z takim bilansem kończymy dzień trzeci. Rozpocznijmy następny. Dokupmy sobie może tych produktów jeszcze. To, co mamy w koszyku na razie i zobaczmy, czego nam brakuje. Najwyżej się domówi. Tu mamy ten susu, cukier. Od razu ceny ustalmy, żeby nie zapomnieć. 4,83, zróbmy 5,40, myślę, że będzie ok. Ten olej byśmy mogli zrobić droższy, mi się wydaje, że takie 4,90. Na 4 ziko podnieśmy może. Wiadomo, nie będą klienci zadowoleni, ale potrzebujemy naprawdę pieniędzy, żeby się rozwijać. Więc także mi się wydaje, że nie mamy wyjścia. No wiadomo, można taniej, ale lepiej to zrobić i się nie martwić o pieniądze. Może w taki sposób, a tu połóżmy sobie chlebek. Nie będą przynajmniej narzekać na brak produktów. Teraz będzie z tych podstawowych wszystko, co było. 3,90, zróbmy 4,20. Powinno być ok.
Co bym domówił? Domówiłbym jeszcze tą pastę, trochę oleju i tą mąkę jeszcze. Tam mamy prawie zapełnione wszystkie. Domówmy tą mąkę, tą pastę, olej, a tu mamy nowe produkty. Teoretycznie tą kawę też by było, o kurczę, ale droga. Kawa i może ta herbata. Na razie może tyle. Zostaliśmy z 7 dolarami na koncie. Ale rozłożymy sobie. Tu na razie mi się wydaje, że ta herbata z tą kawą to damy na jednej półce. Bo to chyba schodzić aż tak nie będzie. Zobaczymy właśnie po cenach. Może jeszcze ustawmy sobie ceny. Ile to kosztuje? 5,78 to jest rynkowa. Może zróbmy sobie 6. A myślę 40 będzie chyba ok. Jak na razie. Pouzupełniamy półki i zaczniemy kolejny dzień. A tu jeszcze kawa. O, kawa ma ładny profit. Rynkowa jest 10,48. A jakbyśmy zrobili 10,90, nawet nie wiem, pokusiłbym się o 11. No też sobie uzupełnimy, ok. Ceny wszędzie są i jest ok. Dobrze, możemy zacząć. Otwieramy. No całkiem, całkiem to wygląda. Półeczki pełne. Tam jeszcze czegoś na dole brakuje, ale to nie ma problemu, zapełnimy. Kupimy kolejne licencje na produkty, to półki będą pękać.
Woda w butelce. Skąd ja mam ci wziąć, chłopie, wodę w butelce? Dopiero co żeśmy licencję kupili, a teraz musimy kupić jeszcze lodówkę. Bo tam są kolejne produkty i te produkty wymagają lodówki. Co tu gra mi każe zrobić? Mam dokupić półkę chyba, z tego co tu wychodzi. Na razie może dokupmy lodówkę, nie spieszmy się z tą półką. Jak ładnie wydają, reszty nie chcą. Odliczone pieniądze dają. To mi się podoba, nie trzeba wydawać przynajmniej. Półeczki na szybkości sobie pouzupełniamy. 624, nie? Bo z debetem cię zostawię, chłopie. I teraz dosyć szybko zarabiamy. 197 dolarów 18 centów.
Godzina 15. Zysk mamy nawet całkiem, całkiem. Może udałoby się jeszcze tę lodówkę kupić, ale nie wiem, bo tu mi gra narzuca, że mam kupić półkę. Więc nie wiem, ale wydaje mi się, że kupimy tę lodówkę i dokupimy do tej lodówki po prostu resztę tych produktów. A lodówka niestety 375 dolarów bodajże kosztowała. Czyli jeszcze trochę musimy uzbierać. No i oczywiście później na te produkty znowu pieniądze. Dolar dla pani reszty. O, ten tu się obkupił. 41 dolarów, to pasuje. Takich klientów to się szanuje. No wiem, że nie ma sera, ale co mam ci poradzić? Dolar reszty, dziękujemy. Zapraszamy ponownie. 320 dolarów. No nie jest najgorzej, powiem wam. A ta pasta całkiem, całkiem schodzi. No kurczę, w tamtym odcinku też schodziła. O kurczę, kawa się kończy. Nawet nie wiem, czy tej kawy by jeszcze na szybko nie dokupić. Ale chyba tak zrobimy i tą pastę weźmiemy jeszcze. Kupimy szybko. Poczekajcie chwilę, klienci. Ja tu rozpakuję. Nawet nie wiedziałem, że ta kawa szybko zeszła. Jedna jeszcze awaryjnie zostanie.
Bez reszty dziękuję. 21 i jeszcze przychodzą klienci. No popatrzcie. Nie szło przyjść wcześniej, tylko na zamknięcie. Tu też jeszcze ktoś idzie. Będziemy musieli kupić tę lodówkę, bo za bardzo narzekają, że reszty produktów nie ma. Proszę nacisnąć Enter i zakończyć dzień. Już chyba nikt nie przyjdzie, to chyba wszyscy. A więc... No w sumie nie udało nam się kupić chyba w tym odcinku lodówki. I raczej się nie uda, bo jest to koniec dnia. A z końcem dnia jest koniec odcinka. A więc dziękuję za to, że żeście oglądali. Lajkujcie, subskrybujcie, napiszcie komentarz, a na pewno odwiedzę sekcję komentarzy. Także trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć, pa pa.